Siemano wam wszystkim, z tej strony Void w następnym odcinku Outlasta. Tu jest nasza przepiękna winda. Tam jest nasz przemiły pan sekator. Którego nie widać, ale tam jest pan sekator. Pan Szczypce. Tu jest nasz ksiądz Błażej. A my jesteśmy w, generalnie w punkcie wyjścia. Okej. Tutaj portrety pięknych. To nie było stłuczone. W ogóle nic myślę. Ale otworzyła się nam klatka schodowa. Okej, zamknę sobie tutaj. Żeby mnie nic nie straszyło do dupy strony. Jakie ja mam skoki F P S-ów dzisiaj. I, i widzę wyjście. A, dobra, dobra, dobra. O, tu będą baterie. Ja, ja to przeeksploruję. Widzicie? Duracell, Duracell. No chyba nie Duracell, ale bierzemy. Podniosłeś baterię. Tak mrocznie. Okej. Trzymamy dyplom. Dziękuję, dziękuję. Teamwork. Jeszcze raz na to złupnę. Patrick, Patrick, Petryna. Jezu, to są takie straszne odgłosy. Nie chcę tutaj, nie chcę, nie chcę, nie chcę z tym. Myślałem, że bateria, już byłem taki szczęśliwy. Okej. Password. Nie znam passwordu, walcie się. Okej, otwieramy drzwi. Już myślałem, że jesteśmy tam, gdzie na początku. Ale nie, telefon. Jest słuchawka. Kabel jest? Jest kabel? Jest kabel? Kurde, nie ma kabla, zadzwoniłbym po mamę. Mogę to otworzyć? Schowam się tu. O, den, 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 den. Dobra, nie zadzwonię po mamę. Mamo, przepraszam. Czy jest tu bateria? Pani baterio. Czemu on tak głośno chodzi? To wygląda, jakby coś miało się przez to przebić, więc ja tam nie podchodzę, tu też. Straszna muzyczka się zbliża. Muzyka w ogóle w tej grze jest taka O P.
Thank God you survived.
<gasps> Dzień dobry!
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
A, to ty! Won!
Meet me outside. We're close now.
Znajdź księdza Martina na zewnątrz. A ja myślałem, że moim celem jest wyjście stąd, ale widać się pomyliłem. Tam są zamknięte drzwi, ale może jest bateria, więc tam idę. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Drzwi. Jeruna. E, nie, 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 nie. Nie bawię się tak, chłopaki. W ogóle, o, pokaż rękę, pokaż rękę, pokaż rękę, no pokaż rękę, no. Eee. To jest właśnie jego palec. W ogóle nie mam pojęcia, jak on to robi, że on się nie zwija z bólu. Witamy.
Czy to jest... To jest płonące coś, tu jest aparat Sony. Tu są jakieś akta może? Otwórz. A! Kibel. Otwórz. A! Kibel. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Przy tych aparatach powinny być baterie, bo przecież one... To jest jakiś poziom hardcore, gdzie nie mam w ogóle baterii. Wszyscy mają, tylko nie ja. No jeszcze mi się kończy ta, którą przed chwilą zebrałem. Dzień dobry, nie przeszkadzam wam, mam nadzieję, że to nie wy mnie, mnie tu gonicie. Ja was bardzo lubię, pamiętajcie. Krew. Aha, nic nowego, chłopaki. To i to je, to i to je. Ja bym chciał jakiś dokument, bo nie wiem, gdzie jestem i co robię. A już mam po polsku, ty się nie podniesiesz, bo oni <gasps> nie zabrali jego głowy, no. Nowy stereotyp? Tutaj można otworzyć tą, czyli czuję... Jakie lagi! Szyb. Co mam tu zrobić? Dobra, nie marnujmy baterii, bo to wszystko widzę. Dlaczego się gro lagujesz? Dlaczego mi to robisz? Co jest? Gdzie ja tu mam iść? Wyszczą się, nie patrzcie. Dobra. Koniec żartów na dziś. No gdzie ja mam iść? Gady demet. Chyba że do mojego stukniętego kolegi na zewnątrz, tylko że nie mam pojęcia, którą drogą. Tu iść przeca nie mogę. Chwila, chwila, ja tam byłem, nie? O, tu jeszcze jakiś nowy kolega. Bush? Nie, nie Bush. Ha, już chyba wiem. Nie poszedłem tam do góry, prawda? Nie biegaj, bo ja się boję. No dobra, przeładuj tą baterię, skoro już tak musisz. No ale mi się wydaje, że to powinienem być. No ale skoro gra chce, żebym szedł do góry. No to idę do góry. Nie będę się przecież kłócił z grą, nie? Myślałem, że ten słup to jest ktoś. Się zlękłem. Nie wyskoczysz na mnie? Nie, nie, nie. Dobre. Czy ty też... Wy, czy, czy też widzicie, jak ja się laguję? A jeszcze nigdy jak otwierałem drzwi, nic nie wyskoczyło. Chyba że w tych klatkach wtedy w tym więzieniu, ale to było straszne. Mogę tu iść, no czemu? Mogę? Okej. Tu jest zablokowane, bo oczywiście nie mam siły, żeby niczego podnieść. Nic z tych rzeczy. Czy podnieść? Przenieść. Nie. Czemu musi zawsze patrzeć przed siebie? Jest takie... U.
Ale żyć. Ale dupa po polsku. Dobra, i tak będę chodził w kółko, ja? Dobra, będzie, ty debilu, ty tam miałeś iść. Ty, ty cwelu. Co ty robisz? No, ty cwelu, co ty robisz właśnie? To była moja piękna bateria, którą już zmarnowałem dawno. No, noktowizor strasznie żere tą baterię. Ta kamera nie potrzebuje baterii, ale noktowizor potrzebuje. Nigdy. A, da, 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 da. Nie mam stopera. Jestem za biedny na stoper. Nie mam pojęcia, ile nagrywam, to będzie chyba z cztery minuty. Ale uwierzcie mi, że jak nagrywacie, to to się... To i taką grę jeszcze, to, to się wydaje, jakby to była wieczność. Cały czas słyszę, jakby coś tu łaziło. To już jest creepy. Straszne. Mop. Czemu wy mnie prześladujecie, mopy? Chyba mam iść tu. Tylko nie do końca wiem, w który róg. A tu się noga pali. Okej. Przepraszam, panie nogo, że pania... Panie nogo, że panie... Przepraszam nogę, że nogę obraziłem, o. I fuck yourself. Jak ja się nie lubię, jak oni się tak na mnie patrzą. Nie patrz się tak na mnie. Jest księdzem? Nie. O. Fater, tak. Czyli to będzie ksiądz. Tu jest wentylacja. Dobra, idę jeszcze raz tu, no co zrobię? Tu jest krew, czyli muszę tu iść, bo było follow the... To było dobre posunięcie, ci powiem, Franek. Andrzej. Andrzej to jest w ogóle śmieszne słowo, wam powiem. Jeszcze mnie klatkuje, jak mnie zaraz coś zaatakuje. Aha. Ja jestem ślepy. Tu są drzwi. Serio? Nie, nie są drzwi. Ale przeczytam, o co chodzi. Pan Walsz. Proszę przyjąć natychmiastową dymisję. Powtórz go jako pacjenta. I spraw, że miał urojenia. U. Dziękuję, dzięki kumpel. Dud pewnie było. No i no to za bardzo mi nie pomogło. Chłopaki. Chyba że mnie zaatakujesz. Nie zaatakujesz mnie, ty mnie lubisz. Sikać mi się nie chce. Chyba że... Go fuck yourself. Really? Really? Dobra, tu nic nie ma. Go fuck yourself. Jak mi zacznie klatkować, to znaczy, że coś tu jest może. Gra klatkuje, jak się coś dzieje. To jest tutaj gra klatkuje. Mogę wejść pod to? To by było miłe. Nie, nie mogę. Ta gra mnie nie kocha.
Przeważnie jak mam trzydzieści klatek, to teraz mi skacze po dwadzieścia. osiemnaście, kurde szpan. Tak samo na B F-ie. Ktoś ci oglądał, to luknijcie, bo naprawdę. Dobra, nie będę tu gadał o B F-ie, bo jesteśmy na Outlaście, prawda? Szerokim łukiem? To baterie? Tam się coś pali. Aha, to jest moja noga chyba. Znaczy, kogoś noga. Go fuck yourself. To wygląda creepy. No, tyle. No okej, bateria. Chociaż baterię mi. Bateryjkę, no mało. A, ja, dobry jest, widzę. Te klocki. Czy ja tam miałem jakąś inną drogę wyjścia? No nie wydaje mi się. A jednak jest. Płomień przechodzi przez ściany. To jakaś mgła, przez którą gówno widzę. No dobra, idziemy. Tu, ktoś tu chyba był. Płonie, wszystko płonie. Breaking ball. O, dobra, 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 widzę, że się, że coś tu nie pasuje. Skacz przez to, co? Nie ma za bardzo wyjścia. Ała, co tego dotykasz?
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us.
Stary, rozumiem cię. Chodź, chodź, wypłaczemy się.
Used us.
Usiądę obok ciebie.
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Bez palców dwóch, ale no dobra.
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Dobra! Aha, myślałem, że get out, dobra. Myślałem, że go fuck yourself, czy coś takiego. Włącz system spryskiwaczy, który zgaduję, że jest tam. Dobra, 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 spokojnie. Włącz system spryskiwaczy, tu się coś nie pali. Dobra, pali się. I co mam zrobić? Czekaj, tu do niego podszedłem. Czyli gra nie będzie mi kazać się cofać, bo ona jest za głupia, tak? Uznajmy. Czyli będę musiał iść tam, ale nie mam zielonego pojęcia jak. Chyba że pod tym jakoś, ale nie. Muszę iść tam. Tam są drzwi. Aha, czy trzeba... Wiem, już wiem, już wiem, już. Dobra. Wiem już czy nie wiem? Wiem! Nie wiem! God damn it! Ta muzyka! Aha, no nie wrócę się, nie? No ja.
Ach, aha. Niektórzy ludzie kończą Outlasta w sześciu odcinkach. To jest chyba dziesiąty mój albo dziewiąty, o ile się nie mylę. A ja pewnie nawet nie jestem w połowie gry. Jak to się dzieje? Nie pokazuj mi tych palców, wiem, że auku masz. Masz auku i się... No. Powiedz mi, gdzie iść! Plose. No dobra, kiwnął mi nawet, ale cwany. Notatki. Śmieć Tragera. Jak zrobić sok z Tragera? Ścisk. Ha, ha, ha! Kurde, suchar jak byk. <clears throat> Dobra. <laughs> Masz coś dla mnie? No nie. A, tu widzę ognisko sobie chłopaki zrobili. No, no widzicie. I tu jest exit, ale sobie pójdę jeszcze tam, bo w takich grach jest bardzo ważna eksploracja. Żeby czasem, żebym czasem nie minął żadnej baterii, bo to jest cel tej gry. Wyłącz tą. Żebyś mi w bardzo ważnym momencie i czasem trzeba brać z gry sto procent. Nie. Czyli muszę sobie oszczędzać baterię. Tu nie mogę iść. Po co? Te mapy mnie prześladują. Dlaczego? Okej. Ty nic tu nie wyskoczysz, bo jesteście mili dzisiaj dla mnie. Jest bardzo późno, dlatego nie chcę, nie chcę dostać zawału. Tu będą baterie. No, jest magnetofon, to powinno być i baterie. Żeby w bardzo ważnym momencie mi tej baterii nie brakło. Sobie leż. Rozumiem, praca i tak dalej i tak dalej. Dobra, zmienię. O, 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 o. Rozumiem. Faceci na krzesłach i wózkach z głowami nie są bezpieczni. Znaczy nie, że i dla mnie. <laughs> Dobra. Jeżeli masz zwidy, zgłoś to. Nie, nic z tych rzeczy. Nie ma żadnego wstydu. A może ja się wstydzę? Psychopatologicznego P P S D. Porozmawiam ze swoim przełożonym, aby uzyskać pomoc. Nie będę z nikim rozmawiał. Bo jestem w głupim psychiatryku. W psychiatryka się nie rozmawia. No, tu, tu było miejsce dla baterii, ale mi ją oczywiście ukradli. God damn it. No i to jest, no. Przecież tu nic nie zrobię. Tam nie ma baterii. To są źli. Przy tej grze nie trzeba się cofać, chyba że jest jakiś cel z kluczem. No to kurde. Co ja tu mam zrobić? Mam pięć baterii. Tu nie ma baterii. No się sikam. Mam wyłączyć spryskiwacze, tak? Żaden problem, tu byłem. No ale... O, o, o.
Wy macie hobby takie, że chodzicie po tych rurach. <laughs> No dobra, tu muszę iść. Ja rozumiem, że to może być ciekawe, ale... No shit. Zna... Nie wiem, gracie w karty, w Chińczyka. A nie łaźcie po tych tych. Eee, buffs. No pryskiwacze będą albo w buffs. O, tu jest są. Tu jest są. Mhm. No, to by było po prostu za łatwe. Nowy ksiądz. Nowy ksiądz. Nie no, stary ksiądz, ale w nowej pozycji. A! A, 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 a. Klimat trochę. No dlaczego? Den, den, den. jedenaście klatek, no. Zmniejszyłem się, tak tu podszedł. Czy tu mogę coś zrobić? Nie. A wiecie co? Tego jeszcze nie było. Cześć! Jestem Void. Jak mówią na ciebie? Serio? Olewasz mnie? Olewasz mnie? Tak chcesz ze mną grać? Dobra. Dobra, dobra, foch. Foch. Chodź tu, chodź tu. Nie, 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 ja ci tego nie wybaczę. Nie wybaczę ci tego, świnio. Chodź tu, świntu. Dobra, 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 jesteś miły. Nie, nie wiem, z którego rogu teraz wyskoczysz, bo to jest... Okej, tu będzie pierwszy zawór. Niech tu będzie pierwszy zawór. Niech tu będzie pierwszy zawór. Powiedziałem coś. Gro, ty się masz mnie słuchać, czaisz? Dobry. Czy tu jest pierwszy zawór? Tu jest pierwszy zawór. Ten palec cię nie boli. Świnio. Świnio. Chodź tu, świnio. Tu jesteś świnio? Słyszę, jak sapiesz. Świntuchu mały. A się schowam przed tobą, no, no szukaj mnie. Chodź, cwaniaku. Aaaa! Żartowałem! Naprawdę, jesteś miły, ale odejdź. Jestem Void. Ty masz bardzo mięśnione plecy. Coś ci leci z dupy. Dobra, nie było tego. Trzy, dwa, jeden. Forest Run! Ale jestem dobry. Ale jestem dobry. On tu coś wyważył.
Tak, to było to, a ja tutaj już byłem. Dobra. Czy tak jak mówiłem, gra nigdy nie każe się cofać. Znaczy, dobra. Raz. Niech wam będzie raz. A, a dostałem w dupę. Dostałem w dupę. Ślepy zaułek. Dostałem w żyć. Tutaj raniesz. Aha. <laughs> To nie przejdzie. To nie przejdzie, chłopak. Jest, jest jedenasta. O, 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 berek, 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 berek. Gdzie jest ta świnia? Tu jest. Już myślałem, że mnie nie widział. <gasps> Jakie to było straszne teraz. Dobra, muszę przed nim jakoś mądrze uciec. O. Jesteś głupi, jesteś głupi, jesteś głupi i za gruby. Ha, frajer. Jeśli on ma zamiar tu przyjść tamtą stroną. No, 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 nie spieszy mi się za bardzo, ale dzięki, że pytasz. Znaczy nie pytasz, ale dzięki, że to stwierdzasz. Szybko, reloading. Dobra. Jestem świetny i w ogóle. Jak ja jestem dobry. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał pół godziny. A czy nie muszę klikać prawego przycisku, żeby tu wleźć? Dobra, uwaga. Świntuszku. Świntuszku, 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 tam jesteś? No i mnie zauważyła świnia! Nie umrę, nie umrę, jestem za daleko, żeby umrzeć. Dobra. Włączę kamerę. I sobie poczekam. Zagram sobie w Pacmana na komórce. No czemu nie? Napiszę es em es a do dziewczyny. Napiję się wody. A wychodzę, sraj się. Dobra. Jestem w pełni pożywiony, pełny energii. Ty widzę, że nie za bardzo. Teraz pytanie, co ja miałem zrobić? Odkręcić dwa zawory, a po tych zaworach miałem coś zrobić. Śledzę cię. Czujesz to, że cię śledzę, co? Uciekaj. Nie masz tu nic. Dobra. Tyle z mrocznego klim... Dobra, dobra, dobra. Dobra, tu mnie nie znajdziesz. Eee, coś miałem zrobić. Stójcie, stójcie, ja sobie przypomnę. Weźcie, podpowiedzcie mi. Eee, ja, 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 ja się ten. Stójcie.
Ja se wspomnę. <laughs> Ja se wspomnę. Nie, idź sobie. Ty mi nie pomożesz. A, już pamiętam. Dobra. Na tym przemiłym akcencie tymi świecącymi oczkami zakończę dziewiąty odcinek z Outlasta. Bye, chłopaki, dziewczyny. Dobra, cześć.